Gdzieś w latach dziewięćdziesiątych w złotej epoce filmów interaktywnych czytałem artykuł, w którym autor głosił rychły upadek tradycyjnego kina i jego transformację w kino interaktywne, gdzie widzowie mieliby specjalne piloty przy fotelach i w kluczowych momentach filmu mieli wybierać drogę, w którą akcja powinna się toczyć. Następnie większością głosów był dokonywany wybór. Zapadło mi to w pamięć, bo pomysł był całkiem niezły, ale do dziś chyba nic takiego się nie doczekaliśmy. Jednak w grach to już inna sprawa. Hidden Agenda, czyli Ukryty Plan, jest właśnie taką grą, która oferuje właśnie takie możliwości. Tytuł obsługuje technologię PlayLink, która umożliwia sterowanie za pomocą smartfonu. W zasadzie pad do grania jest zupełnie niepotrzebny. Integracja telefonów z PlayStation zaczęła się kilka lat wcześniej, kiedy to w SingStarze dano możliwość śpiewania właśnie do smartfonu zamiast do mikrofonu. Testowałem, sprawdzało się to średnio i nadal tradycyjny mikrofon daje lepsze wczucie w temat, choć nie ukrywam, że jako rozwiązanie budżetowe opcja telefonowa sprawdza się całkiem nieźle. Przed przystąpieniem do rozgrywki należy pobrać odpowiednią aplikację. Niestety do każdej gry obsługiwanej PlayLinkiem musimy pobrać osobną apkę. Dostępne są na iOS i Android. Użytkownicy Windows Phone mogą jedynie uronić łzę. Następnie musimy być w tej samej sieci Wi-Fi co konsola. Ustalamy nasze imię, szkoda, że tylko maksymalnie sześć znaków. Hermenegildy mogą mieć pewien problem. Wybieramy kolor gracza i klikamy dołącz. Jeśli wszystko było wykonane poprawnie, smartfon paruje się z konsolą i teraz, macając palcem na ekranie telefonu, poruszamy kursorem na telewizorze. Pomysł fajny, bo w grę może grać maksymalnie sześciu graczy bez potrzeby posiadania sześciu padów. Jednakże trzeba uczciwie powiedzieć, że tego typu sterowanie nada się jedynie do nieskomplikowanych gier z uproszczonym sterowaniem. Ukryty Plan został stworzony przez jedno z moich ulubionych ostatnio deweloperów, Supermassive Games, autorów świetnego Until Dawn i nadchodzącego The Inpatient na PlayStation V R. W grze wcielamy się w dwie postacie, detektywa Becky i prokuratora Felicity, choć wcielenie się to słowa sporo na wyrost. Fabuła dotyczy seryjnego mordercy, wnykarza, którego udaje się zatrzymać, a pomimo to nadal trwają brutalne morderstwa, trochę w stylu Jigsawa z Piły. Złapany facet zostaje skazany na śmierć, jednak paręnaście godzin przed egzekucją pojawiają się wątpliwości co do jego winy i obie panie starają się wyjaśnić, czy rzeczywiście jest on poszukiwanym wnykarzem, czy morderca jest nadal na wolności. Sama fabuła jest niezła, trochę w stylu Until Dawn lub Heavy Rain, choć mało tutaj szybkich, spektakularnych akcji. Przez większość czasu oglądamy gadające głowy, choć w tym wypadku wyszło to grze na dobre.
Widać, że autorzy nie starali się szafować tanimi zagrywkami, dając graczom możliwość skupienia się na toczącej się historii. Gra posiada dwa tryby, fabularny i rywalizacji. Pierwszy pozwala zapoznać się z fabułą, drugi oprócz tego dodaje element rywalizacji, tytułową ukrytą agendę i w mojej opinii jest lepszym wyborem.
Together to solve the crime.
Naszym celem głównym jest wybieranie jednej z dwóch możliwych reakcji na różne sytuacje czy pytania. W tym celu gracze głosują komórkami. Czy postać powinna zachować się tak, czy tak, strzelić czy nie strzelić. Problemem jest to, że zabawa jest najlepsza w trzy lub pięć osób. W dwie trochę to nie ma sensu. W wypadku remisu mamy sytuację patową. Jeśli jedna osoba nie zmieni zdania, będziemy tkwić w stanie niezdecydowania do końca świata. Autorzy, aby uniknąć tych sytuacji, które zdarzają się dość często, wprowadzili specjalne karty przejęcia. Działa to na tej zasadzie, że przy sytuacji decyzyjnej możemy taką kartę zagrać i wtedy sami dokonujemy wyboru ścieżki. Kart jest niewiele, a zdobywamy je szukając śladów, trochę w stylu gier Hidden Object lub w banalnych scenkach Quick Time Events. Ciekawym zabiegiem w trybie fabularnym są pytania. Na przykład gra pyta, który z graczy jest najodważniejszy i gracze głosują telefonami. Następnie w przypadku sceny, która wymaga odwagi, wybór spada na osobę, która zebrała najwięcej głosów. Co ciekawe, wybory dokonane w grze mają wpływ w pewien sposób na dalszą rozgrywkę. Jeśli stracimy partnera, później będzie nam towarzyszył inny osobnik. Jednak dużo wyborów jest iluzorycznych i nawet na siłę próbując doprowadzić do tego, aby prokurator olała sprawę wnykarza, i tak w końcu próbuje dowieść, czy jest on nadal na wolności. Powoduje to dość śmieszne sytuacje, gdy postać całkowicie negatywnie nastawiona na poszukiwanie mordercy i tak się w to wkręca. Często wybory i tak w końcu prowadzą do jednego węzła, choć przyznam, że w paru miejscach gra toczy się całkowicie inaczej. Pojawiają się nowe sceny, nowe postacie, co daje grze pewną wartość replayability. Tryb rywalizacji wprowadza tytułową ukrytą agendę. Od czasu do czasu jeden z graczy dostaje ukryty cel, do którego musi dążyć. Zazwyczaj jest to określone zachowanie w danej sytuacji. Cel jest podawany na smartfonie jednego z graczy. Pozostali muszą odgadnąć, kto ten cel posiada w specjalnym głosowaniu. To moment, w którym gra staje się o wiele ciekawsza. Namawianie większości do zagłosowania po naszej myśli, przejmowanie kartami, wszystko nabiera rumieńców. Przypomina to starą grę w karty Mafia. Jeśli wykonamy ukryty plan lub odgadniemy, kto do niego dążył, dostajemy punkty. To, co jest zdecydowanie kiepsko zrobione, to wyraźne oznaczenie, kiedy moment z ukrytą agendą się pojawia. Trochę to bez sensu i pozbawia grę nieprzewidywalności. O wiele lepiej by było podanie planu i potem dążenie do niego przez kilka minut, a tak wszystko sprowadza się do jednej decyzji, na którą nie mają wpływu decyzje wcześniejsze.
Jeszcze raz tutaj powtórzę, tytuł polega właściwie tylko na tym, że podejmujemy decyzję. dziewięćdziesiąt procent czasu spędzonego przy ukrytym planie to oglądanie filmu. Gry tak naprawdę jest tu niewiele i choć jest możliwość grania w pojedynkę, to zdecydowanie to odradzam. Najlepiej jest grać w nieparzystą ilość osób, trzy lub pięć. Tylko wtedy gra nabiera rumieńców i nie ma sytuacji patowych. Jeśli graliście w Until Dawn, to na pewno zapadły Wam w pamięć rewelacyjnie wykonane postacie. Ukryty Plan korzysta chyba z tej samej technologii. Postacie to najwyższa półka. Aby jeszcze bardziej podkreślić realizm, zdecydowano się grać światłem i cieniem. Daje to rewelacyjne efekty. Z daleka można się pomylić, że to nadal gra. Akcja zazwyczaj dzieje się w nocy lub półmroku. Bardzo często widzimy twarze na całym ekranie, trochę jak w normalnych filmach. Owszem, czasami zdarzają się drętwe animacje, choć przez większość czasu gra trzyma wysoki poziom wykonania.
I've been so many times you practically.
To, co zdecydowanie też nie wyszło, to główny twist szyty grubymi nićmi. W pewnym momencie można odkryć, do jakiego finału gra zmierza, a powodem jest nieumiejętna praca kamerą, która od razu nam narzuca, z kim jest coś nie tak i kto coś ukrywa. Trochę nie tędy droga. Twist powinien być odkryty na końcu, a nie w połowie gry. Oczywiście na końcu czeka nas kilka zakończeń. Długość gry też może nie porywać. Jedna sesja to około półtorej godzinki. Tyle co film. I myślę, że po tym czasie ludzie na imprezie zaczęliby ziewać, a tak długość gry jest w sam raz. W Ukryty Plan bawiłem się nieźle. Grałem sam w dwie i cztery osoby. Nie odkryję Ameryki, gdy powiem, że im więcej osób, tym lepsza zabawa. PlayLink to ciekawy eksperyment i ukłon w stronę casuali gier imprezowych. Hidden Agenda nie sprawia wrażenia gry budżetowej, wykonany jest doskonale, choć niektóre elementy nie do końca zostały przemyślane. Cena to połowa nowości i na stówkę gra bardzo szybko stanieje. Czy jesteście w stanie zapłacić tą kwotę za około półtorej godziny zabawy? Zależy od Was. Dodatkowo zastanówcie się, czy będziecie mieli z kim pograć, bo tylko przy większej ilości graczy gra zaczyna być interesującą rozrywką.